Witam, nazywam się Kasia, mieszkam w Hiszpanii, dokładnie na Katalonii. 2 dni temu tutaj spadł rekordowy śnieg, który ponad 60 lat ludzie tutaj nie widzieli. I do dnia dzisiejszego się utrzymuje trochę tego śniegu, ale co się okazało, że ten śnieg to są chemikalia i jakieś kwasy i plastiki, które nas trują. Zobaczcie, co zrobili na kurtce mojej mamy. Moment. A nie mogę tego obrócić. O. Nie wiem, czy to widać. Przypaliło kurtkę, mama dotknęła się do auta i przypaliło jej całą kurtkę. Co się później okazało? Że ten śnieg wcale się nie roztapia pod wpływem zapalniczki ciepła, tylko po prostu robi się czarny i śmierdzi plastikiem. Zaraz wam to pokażę. Uwaga, wezmę kawałek śniegu, no pokaż. On jest dosyć bardzo... Zaraz go... O! Jest śnieg. Co się dzieje, jak go podpalimy? Ten śnieg nie topnieje. Robi się czarny. Zobaczcie. Widać? On w ogóle nawet nie kapie. To jest ich cała plandemia. To, co robią z nami politycy, to już jest niedopuszczalne. Zobaczcie, ja chcę, żebyście w Polsce wszyscy się dowiedzieli o tym. Widzicie? Niech ktoś mi powie, co to jest. Naprawdę. Udostępniajcie to, gdzie można.